Dobry wieczór Państwu. Późno, za 20, 22, ale pracy dużo i to jest ta przyczyna. Miał być pan Biden. Z tej przyczyny, że jestem dzisiaj dość zmęczony, a to na pewno ma jakiś wpływ na to, co robię, chociaż nie do końca, ale Bidena sobie dzisiaj odpuszczam i lada moment się nim zajmiemy. To, o czym myśli, to, co mi się z niego kojarzy dzisiaj, a poza tym jeszcze do niego wrócę. Dzisiaj pan, jak zapowiedziałem w tytule, pan Putin. Drodzy Państwo, przy każdej tego typu audycji, chociaż nie będą tylko te, co myśli polityk, ale uzasadnienie. Wczoraj pisaliście, niektóre osoby pisały w komentarzach, że po co ja pokazuję jakieś dokumenty? Ano po to, że mam ich mnóstwo i po to, żeby w każdym przypadku następnej osoby, o której będę mówił, ze dwa, trzy przykłady pokazać, bo tą samą metodą, najczęściej ze zdjęcia nadesłanego mi lub dostarczonego, przy skupieniu odnalazłem czy wyjaśniłem sprawę. I tutaj proszę zobaczyć sprawa, patrząc na fotografię mężczyzny, stara sprawa, to jest Dziennik Bałtycki, gazeta, 27 listopada 2000 rok, pomógł jasnowidz Jezierzany. Władysław W. z Jezierzan zaginął we wrześniu tego roku, czyli 2000 roku. Dopiero w miniony czwartek zwłoki ojca odnaleźli synowie Janusz i Marek W. Jak dowiedzieliśmy się od oficera dyżurnego sławieńskiej policji, zwłoki były w zaawansowanym rozkładzie, na tyle zaawansowanym, że pozbawione były głowy. Znaleziono je w okolicach jeziora Wicko po interwencji i pomocy Krzysztofa Jackowskiego, jasnowidza z Człuchowa. Prokuratura w Sławnie wszczęła postępowanie wyjaśniające na okoliczność śmierci 75-letniego Władysława W. To jest, patrząc na zdjęcie, efekt mojej wizji. Patrząc też na zdjęcie, efekt mojej wizji jest, przysyła mi policja w Gnieźnie. I proszę, sprawa Z 8 listopada 2005 roku. Szanowny pan Krzysztof Jackowski, Człuchów, Komenda Powiatowa Policji w Gnieźnie potwierdza fakt korzystania z pańskiej pomocy przy poszukiwaniach zaginionego Stefana G. w dniu 6 listopada 2005 roku. Określone przez pana miejsce znajdowania się zwłok potwierdziło się i pozwoliło na prawidłowe ukierunkowanie prowadzonej akcji nurkowej w jeziorze Ostrowite, gmina Trzemeszno, wynikiem czego wyłowiono zwłoki wyżej wymienionego. Serdecznie dziękujemy za udzieloną pomoc. Z poważaniem komendant powiatowy Policji w Gnieźnie, młodszy inspektor magister inżynier Sławomir Grzybowski. To jest, patrząc na zdjęcie, efekt w postaci odnalezienia ciała. Tu rzecz niezwykła, sprawa niezwykła. Jackowski wskazał to miejsce, ocalił Kubusia i jego mamę. Dokładnie na to zdjęcie, które jest na zdjęciu, tu patrzyłem, takie zdjęcie otrzymałem internetem i wskazałem w okolicy wsi Marianka kobietę, która z małym dzieckiem w trudnym stanie, nie będę tu się wypowiadał jakim, była już drugą noc w miejscu ustronnym. Dziecko i mama trafili do szpitala po odnalezieniu ich żywych. Kto wie, czy, bo to był wieczór, jak ich wskazałem, znalazłem. Kto wie, gdyby nie ta moja wizja, czy nie skończyłoby się to tragedią. To też patrząc właśnie dokładnie na to zdjęcie. Więc zwróćcie uwagę, że zabawa zabawą, bo śledzimy polityków, ale pokazuję wam w każdej z tego typu audycji, że efekty mojej pracy, patrząc na zdjęcie, są wymierne i realne. I prosiłbym mieć to na uwadze. Podobnie podchodzę do wizji związanej z politykami. Nie nastawiam się na to logicznie ani politycznie. Po prostu to, co mi się skojarzy, mówię wam. Pan Władimir Putin. Dobrze. Ustawimy tak.
Mam takie wrażenie dwóch miejsc. Pierwsze, kompletnie nie rozumiem dlaczego, to jest Skandynawia, ale to jest pewien pakt z jednym z krajów skandynawskich. Cichy pakt. Drugie, to Rosja w polityce międzynarodowej jest wycofana, ale jest w pewnym sensie dogadana, ułożona. Niewykluczone, że ułożona ze Stanami Zjednoczonymi lub ułożona także z Izraelem. Chodzi tu o Syrię, która w pewnym sensie może zachować spokój, albo przynajmniej pozornie tak jest gwarantowane, że Syria może lizać rany po tym, co się działo. Natomiast Putin będzie nie reagował na to, co się ewentualnie może dziać. Takie moje wrażenie pierwsze.
Powiem wam ciekawostkę. Trudno się czyta Putina. Trudno. Mocny gracz. Nie jest łatwy dla mnie. Nie jest łatwy. Rosja jest w ambicjach polityki światowej. Rosja jest troszeczkę zapadnięta w siebie. Jest to manewr celowy, w moim odczuciu. Absolutnie Rosja się nie chce wtrącać w to, co się dzieje na świecie obecnie. I Rosja jest w ustawieniu pasywnym, kompletnie pasywnym. Mało tego, mam takie wrażenie, że Rosja niespecjalnie też jest w dobrych relacjach na przykład z Chinami. Nie. Ja mam odczucie, że Rosja jest jak gdyby celowo ustawiona w takiej pozycji pasywnej w stosunku do tego, co się w ogóle dzieje na świecie.
Taki żal. Taki żal. Chodzi o niektóre kraje arabskie, być może o Arabię Saudyjską, że taki żal, że powiedzmy Arabia Saudyjska poszła w kierunku bardziej Stanów Zjednoczonych. Taki żal czuję. Wczoraj mówiłem w swoim poczuciu, że pan Netanyahu chce zbudować taką częściową Unię, w cudzysłowie Unię, pewnych państw arabskich na wzór Unii Europejskiej, chociaż to kompletnie co innego byłoby. Ja mam wrażenie, że to Putinowi nie jest na rękę, ale zarazem on to wie, że jeżeli nie wyjdzie to, to wtedy może być konflikt militarny. A pamiętam z wczorajszej wizji, kiedy mówiłem, że ta próba zjednoczenia niektórych państw do takiej Unii na Bliskim Wschodzie utknęła w miejscu. Jestem przekonany, że polityka, takie myślenie przyszłościowe Putina to jest zachowanie kompletnej neutralności, nie danie się wciągnąć w cokolwiek, co się będzie działo. Kompletna, w pewnym sensie można by było powiedzieć, naiwna neutralność.
Mało tego, mam wrażenie, że Putin przyszłościowo myśli o poprawie stosunków z Ukrainą i spowodowanie, że Krym może się okazać takim miejscem geograficznym neutralnym, że nie będzie on w pełni rosyjski, ale też nie będzie w pełni ukraiński. W tej chwili jest on rosyjski. Ja mam wrażenie, że na pewno Putin idzie w kierunku pojednania, jeżeli chodzi o Ukrainę. Czyli całkiem pokojowe nastawienie. To dziwne, ale ogólnie jest taka narracja na świecie, że Rosja wydaje się w niektórych komentarzach niebezpieczna. Polityka rosyjska. Ja mam wyraźne odczucie, że Rosja, nawet gdy, powiedzmy, gdyby tak na ostro poszła jakaś zimna wojna na świecie, w sensie zbrojeń, to ja mam wrażenie, że Rosja niespecjalnie by się do tego kwapiła. Zamknięcie się polityczne przed światem. Rosja jest potęgą, tak jak Stany Zjednoczone, jak Chiny, jak wiele innych jeszcze miejsc na świecie. Ale proszę zwrócić uwagę, że właśnie tutaj może chodzić o to, że Rosja nie będzie chciała, ja jestem tego pewny, że Rosja nie będzie chciała dać się wkręcić w coś, co może być konfliktem. Być może to jest mądre, na pewno to jest mądre posunięcie mocarstwa. Przepraszam. Ja bardzo przepraszam. Ja bym mógł prosić troszkę ciszej.
Ja mam takie wrażenie, że Putin wie lub przypuszcza, że w Europie będą rewolucje. W Europie będzie się kotłowało. Dziwne, bo to drugi już polityk, który widzi przegraną Europy. Jeżeli ja to dobrze czytam. Widzi się zagrożenia, wydawać by się mogło gdzieś daleko od nas. Ale proszę mi wierzyć, ja szczerze podchodzę do tego, tak jak pokazuję wam wyniki tych spraw, które wykonuję i to daje skutek. Więc zwróćcie uwagę, podchodzę uczciwie do tej wizji, do tych poczuć. Jestem zaskoczony, ponieważ wczoraj, skupiając się na panu Netanyahu, poczułem, że on wie, że przegrywa na tym Europa, ale to tak jakby też w pewnym sensie to było skierowane na Europę, na znaczne osłabienie Europy. Wyczuwam to samo od Putina. To jest wymierzone w Europę. Być może ta Skandynawia albo w jakimś państwie on myśli jakiś pakt z krajem skandynawskim. Może to jest próba, może jakiś kraj skandynawski nie chce, orientuje się w tym, co się dzieje. Może nie jest dogadany z politykami, jak inne państwa między sobą.
Europa, ja nie mam wątpliwości. Po tym, co wczoraj robiłem i po tym, co dzisiaj robię, że Europa jest w fazie celowego osłabienia, a potem wręcz kotłowaniny. Istotne jest to, że nikt z zewnątrz tego nie zrobi. To się zacznie samo w Europie gotować. Europa będzie pierwszym przegranym tego, co zaczyna się dziać. Putin chce być od tego jak najdalej. Nie bierze w tym udziału. Być może poprawa stosunków z Ukrainą Putinowi jest na rękę po to, że w Europie będzie się działo źle, żeby mieć taki zielony trawnik przed sobą, przed swoimi granicami, miejsce bezpieczne. Nie boję się użyć tych słów.
Że Rosja jest odsunięta świadomie od tych działań, które się dzieją. I Rosja nie ma zamiaru dawać się wciągnąć w to, co ma się dziać. Bardzo pozytywne poczucie. Oczywiście Putin jest dobrym graczem i Putin jest dobrym taktykiem i strategiem. Ciężko się go czyta, ale ja nie mam złych odczuć. Ja jeszcze wrócę do Putina. Jestem dzisiaj dość zmęczony, więc to też jest istotne. Baku skład. Putin. Rosja nie jest zainteresowana konfliktem, a przy polskiej granicy drony rozstawiają jak na konflikt o Kaukaz. Powiem tak. <clears throat> Baku skład. Nie masz racji. Każdy kraj ma prawo kontrolować swoje granice, zwłaszcza w momencie, jeżeli świat bardzo dziwnie się zachowuje, a nie ulega wątpliwości, że jesteśmy w bardzo dziwnym momencie historycznie, nie tylko ze względu na kwestie zarazy, ale też ze względu na kwestie ogólnie polityczne. Więc nie dziwmy się, że kraje różne, w tym też Rosja, próbuje pilnować i wiedzieć, co się dzieje, jak to wygląda i czy jest jakieś zagrożenie. Ja powiedziałem to, co poczułem. Bardzo powierzchownie. Ja mam pozytywne odczucie względem Putina. Tutaj nie mówcie, że jestem pro-putinowski, ponieważ ja to mówię apolitycznie. Nie mam złego odczucia. To, co niepokojące, to jeszcze raz powtarzam, kwestia tej samej myśli pan Netanyahu, że Europa bardzo osłabnie, pan Putin, Europa bardzo osłabnie. Cokolwiek się dzieje, Wymierzone jest to w pierwszej swojej fazie w Europę. Powiem wam logicznie, nie pomyślałbym o tym właśnie logicznie, tylko po tym, co wczoraj poczułem, jak się skupiałem na panu Netanyahu i dzisiaj na Putinie, to do mnie dociera. To ważne. Jest późno, jest po 22. Wielu z was idzie jutro do pracy, więc nie chcę was zagadywać za dużo. Jutro kogoś innego na tapetę weźmiemy. Traktujmy to jako trochę zabawę, ale nie do końca jest to zabawa. Przynajmniej tak mi się wydaje i z mojej strony to nie jest zabawa. Wszystkiego dobrego, do jutra. Pozdrawiam.